Trzy anime, w których bohater zostaje zdradzony i chce się zemścić. Widzowie, ja nie muszę mówić tytułu, każdy poznaje tego bohatera z trzeciego miejsca. Gość, który był uzdrowicielem w drużynie bohaterów, zostaje zdradzony i brutalnie wyrzucony na zbity pysk przez tych, którym ufał. Ale spokojnie, bo nasz Keyaru dostaje szansę na restart całego świata. No i tym razem będzie takim Sigmą, jakim powinien być od początku. Uzbrojony w swoją O P moc leczenia, która pozwala mu manipulować dosłownie wszystkim, planuje zemstę na każdym, kto go skrzywdził. Numer dwa. Arifureta From Commonplace to World's Strongest. Wyobraźcie sobie, że przenosicie się do innego świata wraz ze swoimi przyjaciółmi. Wszystko super, ale nagle okazuje się, że jesteście najsłabsi w grupie i zostajecie rzuceni na samo dno mrocznego lochu. No widzowie, ja bym tak nie miał, bo jestem zajebisty, ale na szczęście bohater bierze przykład ze mnie, odkrywa w sobie siłę, która zmienia go nie do poznania, widzowie, nie do poznania. Z chłopaka o dobrym sercu staje się zimnym wojownikiem, który w pojedynkę niszczy wszystkich. Numer jeden. Kingdoms of Ruin. Pewnego dnia ludzkość zdradziła magów, którzy przez wieki wspierali ich swoimi skillami. Adonis, jedyny ocalały uczeń potężnej wiedźmy, patrzy, jak jego mentorka zostaje brutalnie pokonana przez ludzi. Wypełniony żądzą zemsty, wypowiada wojnę całemu światu, calutkiemu światu, który doprowadził do tej tragedii. Nie ma litości, bo z tym gościem jest tak, że albo zemsta, albo nic. Followujcie po więcej.